Z Ewangelii według świętego Marka. Chcąc wystawić go na próbę, domagali się od niego znaku z nieba. Jezus Chrystus mówi, że jedyny znak, jaki otrzymamy, to znak Jonasza, czyli znak upadku na samo dno i zmartwychwstania. Innych znaków nie dostaniemy. Rzeczywiście mamy taką potrzebę troszeczkę magiczną, żeby zwracać się do Boga o potwierdzenia Jego miłości. Tak? Jeżeli mnie kochasz, to mnie uzdrów. Jeżeli mnie kochasz, to spraw, żebym zdążył na samolot. Jeżeli mnie kochasz, to spraw, żebym zdał maturę. Ale to są znaki, których On wcale nie chce nam dawać. On ma największy znak Jego miłości do nas, jakim było oddanie swojego życia, przelanie swojej krwi. I wszystkie inne znaki są wodzeniem na pokuszenie Boga. Bardzo, bardzo ostrożnie. Nie uwierzymy, nawet jeżeli byśmy dostali 1000 znaków, to nie uwierzymy, jeżeli nie będziemy mieli wpierw w sercu wiary w zmartwychwstanie. Do zobaczenia jutro.